Cześć, tu Bartek z Road Racing, witam Was serdecznie. Jesień w pełni, że tak powiem. Wczoraj widziałem takie mega kosze grzybów, jak byłem na gravelu, bo testuję teraz Garmina tysiąc pięćdziesiąt. Pod koniec miesiąca będę robił materiał z tego, gdzieś tam na początku listopada go pewnie wrzucę. Rok cały minął i chciałbym się podzielić z Wami obserwacjami dotyczącymi porównania tych dwóch rowerów. Na obu tych szosach przez cały sezon jeździłem. Przyznam szczerze, więcej trochę na tej szosie, ale myślę, że będzie to dla Was ciekawe i postaram się Wam tutaj też odpowiedzieć, o co chodzi z tym premium. Co to są te rowery premium, dlaczego niektórzy tam, niektóre marki używają takie, takie określenie i jakie to ma praktyczne przełożenie. Czasami jakie drobiazgi decydują o tym, że faktycznie jeden rower jest trochę bardziej, czy tam mniej premium. Ok, pamiętajcie też o subskrypcji, jeśli ten materiał Wam się spodoba, polubieniu i komentarzu. Komentarze są bardzo ważne, bo dzięki temu ja znam Wasze zdanie, i, a jest to dla mnie bardzo istotne. Ten kanał fajnie się rozwija. Pamiętajcie też o, opinii, o ofertach partnerów kanału. Evanlite, koła, które wszyscy znacie, do tego Optyk Okular, do tego hurtownia Force, która oferuje między innymi opony i szytki Challenge. Materiał o takich oponach mam już nagrany, montuję go. Myślę, że bardzo Was zaciekawi, bo jest to materiał ze świetnym zawodnikiem, który jest też bardzo dobrym mechanikiem. Jest osobą, która zna się również na, na no, obserwacje ma swoje dotyczące, jak pracują opony w terenie. Jest trzykrotnym mistrzem Polski w przełajach i czwartym zawodnikiem Mistrzostw Świata oraz osobą, która pokonała André Greipela na finiszu, można powiedzieć, tych zawodów gravelowych w Hamburgu. Ten materiał będzie już wkrótce, myślę, że we wtorek, a tymczasem przejdźmy do porównania tych dwóch rowerów. Cóż to za, cóż to za rowery? Factor Ostro Vam, najnowsza edycja, i Giant Propel Advanced Pro Zero. Z tego roku model dwa tysiące dwudziesty czwarty na Ultegrze D I dwa. Ten rower został złożony, czyli on ma grupę Dura Ace D I dwa najnowszą, pomiar mocy Power to Maxa, korby Rotora, a tu są, tu jest pomiar mocy Gianta, bardzo fajny, bardzo dobrze działający pomiar, bardzo dobrze też oceniany. Zresztą oba te pomiary są świetne. Ok, ale przejdźmy do tego, co, co, jak te rowery, jak się na nich jeździ, czym one się różnią. Pamiętajmy, że cena taka szacowana tego roweru w takim maksymalnym wypasie na Dura Ace, czyli też z kołami Black Ink, tu mamy koła D T Swiss, które moim zdaniem są świetnymi kołami, ale, ale producent ma na myśli, pokazując ten swój rower, zestawienie ze swoimi kołami Black Ink, lekkimi kołami karbonowymi. Waży, kosztuje sześćdziesiąt tysięcy, ten rower kosztuje trzydzieści tysięcy złotych.
Tak jak te rowery tutaj stoją, lżejszy jest Giant. I to było pierwsze mega zaskoczenie po złożeniu tego roweru. Jak to jest możliwe, że, że rower za taką kasę tak dużo relatywnie waży? Mimo że był złożony wtedy w kompletnego Dura Ace'a, tylko ta korba Dura Ace miała długość sto siedemdziesiąt milimetrów, ja przeszedłem na sto sześćdziesiąt pięć i w związku z czym no, zmieniłem korbę na Rotora, która jest cięższą korbą. Ten pomiar Power to Maxa też jest cięższy, ale w zestawie z pełnym Dura Ace'em, z pomiarem mocy, ten rower ważył ponad siedem i cztery dziesiąte kilograma, podczas gdy ten waży siedem dwadzieścia pięć na Ultegrze. Prosta matematyka mówi, że realna różnica w wadze tych rowerów, gdybyśmy mieli tą samą grupę, byłaby jeszcze wyższa. No i to jest istotny minus roweru postrzeganego jako rower premium. Oczywiście producent się ratuje z tej sytuacji, oferując koła ważące tam poniżej tysiąca trzystu gramów. Ym, słyszałem opinię użytkowników tych kół, nie jest to jakiś szał. Jak już ktoś sobie chce kupić takie ultra premium koła, albo kupuje jakieś kadeksy, albo lightweighty, yy, także no, nie jest to jakiś taki produkt specjalnie mocno pożądany. Niemniej jednak sam rower, yy, bo troszeczkę będę na początek mówił o Factorze, yy, bo jako, jako tym takim rowerze uważanym za premium. Na czym to polega? Ten rower jest po prostu dobrze zrobiony. Tu nie ma jakichś większych wad. Jedną wam wadę znajdę, ale no, większych wad ja tutaj nie znajduję. Na rowerze jeździ się bardzo dobrze. Charakterystyka jazdy na rowerze jest taka przyjemna. To jest jednocześnie wystarczająco sztywny rower, żeby to odejście było konkretne, ale nie jest to rower, no zobaczcie, jak wyglądają te rurki w tym miejscu. No nie są to rurki jakieś mega masywne. Zdecydowanie bardziej masywne te rurki są w Propelu i to się przekłada na wrażenia z jazdy, do tego jeszcze przejdę. Natomiast tutaj mamy większą dawkę komfortu, ale te dolne lagi, support i to cała ta konstrukcja layup karbonu powodują, że ten rower jest wystarczająco sztywny i bardzo fajnie, sprężyście tak odchodzi. To na pewno. Jeśli chodzi i, i, i ta proporcja jakby sztywności też, o której mówi sam Factor, proporcja sztywności mufy suportowej do sztywności główki, bo taka proporcja jest do wyliczenia oczywiście, jest pewnym takim sposobem na konstruowanie rowerów, którym jeździ się bardzo, bardzo dobrze. I ta charakterystyka jazdy świetna w Factorze jest. Jeśli miałbym go porównać, który rower z tych, na których jeździłem przez ostatnie, nie wiem, trzy cztery lata, to by było pewnie ponad dwadzieścia rowerów. Yy, który rower najbardziej przypomina mi charakterystyką jazdy Factora? Giant T C R z tego roku. Ta nowa edycja, tamta rama jest bardzo podobna, jeśli chodzi, może ta jest ciuteńkę dosłownie sztywniejsza, ale te wrażenia z jazdy są podobne, to jest taka magiczna mikstura komfortu i sztywności, która tym dwóm producentom się na pewno udała. Yy, jeśli chodzi o kokpit, no to ten kokpit jest relatywnie ciężki w Factorze, kształt jego jest świetny, bardzo fajnie się go używa, nie ma zbyt głębokiego dropu, szerokość tutaj tej y, tej kierownicy jest odpowiednia, ona jest wystarczająco głęboka, żeby to aero tutaj było również spoko. Oczywiście pamiętajcie o testach aero road racingu, polecam Wam film do obejrzenia, gdzie żeśmy przetestowali przy dwustu pięćdziesięciu watach rower aero versus rower z okrągłymi rurami. To tam się zorientujecie, od jakich prędkości te różnice w ramie, w kierownicy zaczynają działać. Natomiast tutaj wszystko jest spoko. To, co jest też istotne, jest to kokpit zintegrowany w Factorze i jeden, jedna rzecz, o której już chyba ludzie mówili, mam wrażenie, bo nie wierzę, że ja na to pierwszy wpadłem, te kłopoty z, długo, z określeniem realnej długości tego kokpitu. No moim zdaniem dziewięćdziesiątka tutaj, to co deklaruje za dziewięćdziesiątkę Factor, to jest setka, ale sami sobie to zmierzcie. Ja naprawdę polecam to szczerze, zanim to kupicie, sami sobie to zmierzcie, żebyście byli pewni tego, co kupujecie. Bardzo Wam to polecam, jeśli chodzi o Factora. I ten kokpit nadaje temu rowerowi właśnie, to jest w sumie największa różnica, tak bym mógł powiedzieć, jedna z największych różnic między tymi dwoma rowerami. On nadaje taki look premium temu rowerowi. Jeżeli jedziesz na, na Propelu, to tutaj ta część tego roweru wygląda świetnie. Tu jest jeszcze taki fajny napis Propel, ładne lakierowanie, ładne, żywe, jasne kolory. Wygląda to bardzo dobrze, ale patrzysz się na ten mostek i kierownicę i nie czujesz tego czegoś, co czujesz jadąc na Factorze. Mówię Wam to otwarcie, bo to są moje własne spostrzeżenia, to nie są jakieś podpowiedzi czy tam opinie innych ludzi, ja się takimi rzeczami nigdy nie sugeruję. Po prostu Factora przód wygląda lepiej. I teraz rozumiem Gianta, bo to z praktycznego punktu widzenia da się wszystko wytłumaczyć. To jest proste do wytłumaczenia, mega. Po prostu to, ten kokpit jest tańszy w, w modyfikacjach. Zmieniasz mostek, dajesz to do serwisu, płacisz dwieście złotych, masz nową długość, nową kierownicę, nowe wszystko. Jasne, ale tego kokpitu nie zmienia się co miesiąc, to się, jeżeli będziesz to zmieniał, to powiedzmy, że raz. Okej, Factora kokpit kosztuje więcej, ja też to rozumiem, to jest też swego rodzaju yy, utrudnienie, ale później taki klient tego Factora, no cały czas jadąc widzi ten kokpit i wygląda to naprawdę dobrze. Nie jest to jakaś dyskwalifikacja dla Gianta, absolutnie, bo to w jeździe nie przeszkadza w niczym. Mogę też powiedzieć o takim drobiażdżku, że ten uchwyt do Garmina Gianta dla mnie jest uchwytem lepszym od uchwytu w Factorze, mimo że nie wygląda tak fajnie jak ten w Factorze, to z ciężkimi Garminami z tysiąc czterdzieści, z tysiąc pięćdziesiąt kilka razy zdarzyło mi się to wygiąć. Dalej już tego dokręcić nie chcę, bo to się rozleci, ja tam urwę gwint po prostu. Natomiast tak prosta konstrukcja od Gianta jest niezawodna i uniesie wszystko. Okej.
To tyle, jeśli chodzi o to. Jeśli chodzi o lakierowanie, jeden tam z ludzi z Factora z Tajwanu wspominał o tym, że udany projekt ramy premium trzydzieści procent budżetu musi zachować na lakierowanie. I muszę Wam powiedzieć, że lakierowanie Factora jest naprawdę świetne. Ta rama nie łapie takich mikrorysek, przynajmniej u mnie. Jest polakierowana świetnie. Nanoszenie loga i ten cały połysk, no jest to po prostu top topów. Wygląda to bardzo, bardzo dobrze i cieszy oko. Bardzo też jest duża ilość takich drobnych napisików, które są, mi się osobiście podobają. Mamy fajne napisy Factora na sztycy. Mamy tutaj Black Inka, takie małe loga. Mamy logo Black Ink tutaj na samej kierownicy. No wygląda to bardzo, bardzo fajnie i cieszy oko. I ten, ten gościu, który o tym mówił, to prawdopodobnie współwłaściciel Factora wiedział, o czym mówi, bo te topowe rowery, jeżeli byście sobie zobaczyli takie dopasione Colnaga, niektóre modele S-Worksa, najba-, najładniej pomalowane Treki, no to wszystko jest, to wszystko wygląda świetnie. A dlaczego to jest takie ważne? Bo klienci często na takie rowery, ja takim typowym klientem premium nie jestem, ja nie, nie, nie jestem tego rodzaju jakby kupującym, ale tacy typowi klienci, no to bierze taki rower w torbę, Majorka, kawiarnia, kaweczka z kolegami, no i na co się patrzą chwilowo, jak nie ma nic innego do oglądania? Na swoje rowery i to ma cieszyć oko. I po to to jest, nie ma w tym nic złego. Wracając natomiast do realnych różnic między tymi dwoma rowerami. Skupmy się przez chwilę na sztycy. Tu jest remis jeden jeden. Jedną zaletę ma Factor, jedną ma Giant. Zaleta Factora jest taka, że ustawianie wysokości tej sztycy jest bajecznie proste. Delikatnie odkręcasz dwie malutkie śrubki, które są tutaj, dwie imbusowe malutkie śrubki, które są w tym miejscu i możesz o dowolną wysokość delikatnie podnieść albo obniżyć sztycę, bez żadnego szarpania się z tym, bez żadnego walenia w siodło od dołu, czy tam w górę, czy obojętnie, czy podnosisz, czy, czy opuszczasz. Nic z takich rzeczy nie jest potrzebne. W Giancie jest klasyczny taki wedge, tutaj pod tą uszczelką gumową, gdzie jak go popuścisz, no to jednak, żeby ta sztyca się ruszyła, wymaga to pewnej siły. Idealne podniesienie tej sztycy o tyle, co chcesz, jest troszeczkę trudniejsze. I tu jest przewaga Factora. Natomiast w drugą stronę przewaga jest w tym miejscu, czyli uchwyt siodła. System stosowany przez Gianta jest najlepszym systemem w branży. Giant jako potężny producent o tym wie, nie wkurza swoich klientów, stosuje system, który bardzo łatwo się obsługuje dwoma śrubkami, zmieniając ich dokręcenie, przechylasz siodło po prostu. Jest to bardzo łatwe, bardzo proste. Natomiast jak to działa w Factorze? No tu jest dramat. Ale to nie jest dramat tylko Factora. To samo jest w Canyonie. Jeśli chcesz, dajcie znać, co sądzicie o tych systemach w komentarzach. Jeśli chcesz to odkręcić i przechylić, naprawdę przechylić, musisz wybić te miseczki ze sztycy, inaczej tego nie przechylisz. Przynajmniej tak to działa u mnie. Rozmawiałem z innymi właścicielami Factorów, mieli bardzo podobnie. Tak samo jest też w Canyonie, podkreślam. Okej.
Jeśli chodzi o wagę, to już Wam wspominałem, że ten rower jest po prostu cięższy i pamiętajmy o jednej rzeczy, że to nie jest najlżejsza wersja Gianta. Najlżejszą wersją Gianta jest yy, yy, Advanced S L i tam to już jest knockout, jeśli chodzi o fakt, jeśli chodzi o porównanie z Factorem, ale już taki rower wystarczy, jeśli chodzi o Gianta, żeby być lżejszym od, yy, od, yy, od tego roweru. Giant, jak wiadomo, no, technologię robienia rowerów ma w, cało, w całości swoją własną, od włókna po wykonanie, radzą sobie z tym bardzo dobrze. Jeśli chodzi o porównanie sztywności między tymi dwoma rowerami, to ciut sztywniejszym rowerem jest yy, Propel. Jednak to, co widzicie tutaj... Bruno, chodź tu! Spokój, spokój Bruno. Mój, mój owczarek trochę męczy tego yy, Rottweilera, no ale co zrobisz, tacy oni już są. Yy, Ok, jeśli chodzi o sztywność tych dwóch rowerów, no to wystarczy popatrzeć na szerokość tych yy, rurek, seat stayów. No jest to naprawdę istotnie szersze niż w, w Factorze i to się czuje w czasie jazdy. Ciut bardziej komfortowym rowerem jest Factor, chociaż moim zdaniem nie ma to żadnego przełożenia na szybkość, że ten rower nie robi się szybszy z tego powodu, ale jest sztywniejszy i części chłopaków, którzy się ścigają, to pasuje i odpowiada. No to mówię z góry, jeśli byście się pytali, który rower jest sztywniejszy, Propel. Aerodynamika to jest dwieście dziewięć watów versus dwieście siedem według pomiarów Turu. Jest to niewykrywalne, niepoliczalne, nie jesteście w stanie tego nigdzie wykorzystać. Dwa waty to jest żadna różnica, to jest po prostu czysta matematyka. Nie wiem, na stu kilometrach może się tam przełoży to na coś, ale w realnych warunkach, tym bardziej wyścigowych w grupie, jest to temat pomijalny. I teraz podsumowując trochę, co takiego powoduje, że rower staje się premium? No wydaje mi się, że jednak też skuteczny i taki finezyjny marketing robiony na poziomie centrali czy tam oddziałów, to powoduje, że te rowery mm, i przemycanie takich informacji, które mega zaciekawiają ludzi, przekazywanych też w ciekawy sposób, przez ciekawe osoby również, powoduje, że to wszystko idzie w kierunku postrzegania marki jako premium, ale podstawą tego wszystkiego jest jednak produkt, bo nie da się wykreować czegoś takiego jak Factor, jak Pinarello, czy inne rowery, dla których taki rower nie jest w niczym lepszy. To absolutnie bym nie powiedział, że to jest lepszy od S L R-a, Treka, Madonki, czy od S-Worksa S L osiem. Absolutnie nie jest to lepszy rower, to jest ten sam poziom zbliżony gdzieś tam wyżej, niżej, nie ma dużych różnic. Czy nawet jak dla mnie to Meridy Reacto najwyższego modelu.
To, to nie są, to nie są po prostu gorsze rowery od Factora, natomiast trzeba docenić, że ci ludzie z niczego stworzyli markę, która jest postrzegana poważnie na świecie i to jest ich wielki sukces. Natomiast może to i lepiej, że Giant nie ma takiego butikowego wizerunku, bo dzięki temu też nie kosztuje jakiejś tam fortuny, chociaż też już tanim rowerem nie jest, umówmy się. Ale jest to rower bardzo porządny, bardzo dobrze wykonany, z tym, że te drobne różnice, jak siedzisz na nim i patrzysz na tą kierownicę, albo a patrzysz na kokpit, na kokpit Factora, jeśli, jeśli no, obserwujesz, jak jest wykonane tutaj to, ta, ta okolica z tą sztycą, no jest to jednak zrobione trochę lepiej, a z drugiej strony siodło, mocowanie jest gorzej, także powiedzmy, że to się wyrównuje. I taki producent jak Factor zadba też o jakieś takie drobne smaczki. Co jest takim smaczkiem tutaj? Elementy wyposażenia od Ceramic Speeda, czyli support i stery. No to są takie tematy, które <laughs> również niewiele dają, bo support Dura Ace'a również nie jest złym supportem, ale jest to, no i jest o czym rozmawiać przy tej kawce, no krótko, bo, bo, bądźmy szczerzy, przecież to tak wygląda, to nic innego, nie, nic innego nie było celem tego zabiegu. Ewentualnie później to, żebyś chciał sobie kupić drugi taki suport i zapłacić siedem stów za coś, co równie dobrze może kosztować sto pięćdziesiąt złotych. Taka jest prawda na temat Factorów. Czy potrzebujemy marek premium? Wydaje mi się, że tak. Tak samo, jeżeli są ludzie, którzy mają ochotę za to płacić te pieniążki takie wyższe trochę, dlaczego im nie, za-, nie zapewnić możliwości wydawania tych pieniędzy? Nie widzę w tym jakiegoś tam wielkiego problemu i dla mnie to już zresztą wiele razy Wam to mówiłem, że jak ktoś, ja nie, ja nie szukam jakby powiązania poziomu sportowego z poziomem Twojego roweru. Absolutnie nie. Masz ochotę jeździć sobie na topowej maszynie za sześćdziesiąt tysięcy, a Twój poziom jest taki, że średnia na szosie jest dwadzieścia pięć na godzinę. Ja z tym problemu nie mam i naprawdę uważam, że to jest również ok. Jedna z form bycia szczęśliwym po prostu. Ok. Także podsumowując, ostatnie słowo. Jeśli te dwa rowery wzięlibyście na szosę, to wygenerowanie istotnych różnic w prędkości między tymi dwoma rowerami nie byłoby takie łatwe. To są bardzo podobne rowery, bardzo podobne średnie proporcje watów do średnich prędkości wychodziły na nich bardzo, bardzo zbliżone. Są inne wrażenia z jazdy trochę, inny look z góry. Jedne rzeczy podobają mi się bardziej w tym, jedne bardziej w tym. Kokpit na pewno w Faktorze, pozycjonowanie siodła na pewno w, w Giancie, kolor w Giancie, bo ja lubię takie jaśniejsze trochę kolorki. Jakość malowania świetna w Faktorze, bardzo fajne wrażenia z jazdy, jeśli chodzi o tłumienie drgań, taką proporcję sztywności do komfortu, to troszeczkę na stronę Faktora. Tutaj sztywniejszy rower, takie brutalniejsze odejście.
I tak to wygląda, a pamiętajmy, że te rowery jednak dzieli dosyć spora kwota, jeśli chodzi o zakup. Oczywiście Tobiego można głaskać dwie godziny i nigdy mu nie będzie dosyć. On uwielbia takie rzeczy. Jest większym trochę pieszczochem niż mój wilk. Wilk nie, pół minuty starczy, nie? To jest bardziej niezależny zwierz. Natomiast Tobi jest jaki jest. Okej, miłego dnia jeszcze. Trzymajcie się z kanałem road racing kropka p l i nie zapominajcie, że Road Racing w tym roku obchodzi dziesiąte urodziny.